Witam Państwa we wtorek, dwudziestego trzeciego dnia lipca, z tej strony Daniel Kostecki i zobaczmy, jak wygląda sytuacja na euro-dolarze. Otóż euro jeszcze wczoraj próbowało się umacniać w relacji do amerykańskiej waluty ponad ostatni wierzchołek, czyli próbowało wyjść nad okrągły poziom jeden trzydzieści dwa. Próba ta jak na razie kończy się niepowodzeniem, a przy tym ostatnim szczycie nie widzieliśmy żadnej reakcji popytowej, co może oznaczać, że niestety byki są już na wyczerpaniu i rynek ten ma bardzo mało siły, aby kontynuować ruch wzrostowy. Tym samym, gdyby doszło tutaj do przełamania linii trendu, która jest poprowadzona po lokalnych dołkach, to mogłaby zacząć się realizować fala C w korekcie. W korekcie dlatego, że zakładamy, iż ten ruch na nowy szczyt właśnie wczoraj jest jedynie częścią fali B, więc duże B jako część korekty, a więc ruch spadkowy jako duże C może się tutaj pojawić i dopiero następnie kolejny ruch wzrostowy, ale wcześniej wydaje się, że rynek ten jest już dość mocno wykupiony i bez korekty raczej daleko już nie urośnie. Jeśli chodzi o złotego, dziś kolejne lepsze dane z polskiej gospodarki po wcześniejszym solidnym odczycie produkcji przemysłowej. Dziś sprzedaż detaliczna także na plusie, powyżej oczekiwań rynku, ale jak widać reakcja na złotym jest dość mocno powściągliwa, a to również dlatego, że dotarliśmy z punktu widzenia analizy technicznej do kluczowych wsparć, a więc po tym solidnym spadku, jaki obserwowaliśmy na euro P L N-ie, cztery dwadzieścia jeden do cztery osiemnaście, bardzo silna strefa i wydaje się, że tutaj kupujący złotego rozpoczną realizację zysków, w związku z czym ta strefa nam powstrzyma na razie ruch umacniający polską walutę. I podobnie sprawa się ma na parze U S D P L N. Tutaj także dotarliśmy do wsparcia wynikającego z linii trendu i też e, widzimy, że na razie rynek nam odbija, w związku z czym można by tutaj zakładać, że powstaje nam lokalna korekta i ta linia jeszcze póki co będzie broniona. Natomiast jeśli chodzi o amerykańską giełdę, to dziś kontrakt na indeks S and P pięćset ustanowił kolejny szczyt i w związku z tym cały czas droga w okolice tysiąca siedmiuset ośmiu do tysiąca siedmiuset dziewięciu punktów jest otwarta, gdyż w tym rejonie znajduje się ekspansja stu procent mierzona dla wcześniejszego ruchu trendowego i korekty prostej A, B, C. Dodatkowo wsparcia i opory wyznaczają nam tutaj linię w kanale trendowym. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.